No, także ten. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj ciąg dalszy oraz druga część przygotowań do żniw 2023. Wczoraj nie za dużo zrobiliśmy, bo chwilę po zakończeniu nagrywania się rozpadało i nic z tego by nie było. Dzisiaj druga część, kontynuujemy przygotowania i prawdopodobnie już się dzisiaj zakończymy. Także co? Odpalamy sprzęt. Jakim cudem drugi raz nie podniosłem łapy? Nigdy w życiu mi się to nie zdarzyło, a teraz ile razy nie podczepię, to mi się zapomina. I jakim cudem ona była w ogóle odpuszczona? To mnie zastanawia. Dobra, chyba tak będzie, stała. A tu mokro. Nic, tu zawsze woda stoi, to takie dziadostwo jest w tym miejscu. Może, o kurczę. Może tym razem nie wpadniemy, nie będzie wtopy, co? Jak myślicie? Dobra, już teraz sobie klocek weźmiemy. Klocki. O. I zaczepiamy. Tylko jeszcze bym wziął, jak to się nazywa? Coś, żeby dyszel. A to może być za wysokie.
Kurczę. Dobra, mamy deseczkę. Bierę dyszel. Z tej strony może. O, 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 o. Dobra, tylko bardziej tu. O, się cały dyszel podnosi. Dobra, na razie niech będzie tak, jak jest. Tutaj maksymalnie, tu także. I cofamy. Dobra, po chwili zmagań mamy wóz podpięty. Aj. Wyjeżdżamy, sprzątamy i działamy dalej. Elegancko. Dobra. Mamy wszystko, co być powinno jest. I działamy! Sprawdzę przy okazji wszystkie światła, czy są. Troszkę będzie dzisiaj zaczepiania, odczepiania, ale oj, będziecie mogli się pośmiać, jak mi nie idzie, jak trudno. Dobra. Dawaj.
Ale pobojowisko. W zimę to takie pobojowisko było, że pierwszą pracą nowego nabytku Ursusa było bronowanie podwórka, żeby to wszystko wyrównać. Zadziałało, nie powiem, że nie, tylko najgorzej w tamtym miejscu, bo tam woda stoi i tam ciągle jest błoto. Ciągnik jeszcze ciężki, wpada w to i jest po prostu ciągle dziura tam, gdzie wczoraj się zakopaliśmy. <laughs> O, tak głupio mówić, ale w sumie ręcznie jak się zakopałem, można tak powiedzieć. Ciągnikiem nie, aż takiej wtopy nie było. Na szczęście. To by wtedy było źle. Możecie napisać, czy wam się vlogi podobają moje, co zmienić ewentualnie, żeby było jeszcze lepiej. I ja wezmę opinię do serca i postaram się zmienić filmy na lepsze. Teraz filmów będzie trochę więcej. Mam nadzieję. Będę dbał trochę o was. I jakoś to będzie.
A few moments later.
Jakoś to powinno się trzymać. Także tą plandekę mamy już sprawdzoną. Ona będzie na wóz. Składamy plandekę, żeby było w porządeczku. Zaczepimy, jak to się nazywa, przyczepkę. I to cofniemy tym, odczepimy, podczepimy przyczepkę, później przymierzymy do niej także plandekę. Przymierzymy do niej plandekę i podczepimy kable do wozu i sprawdzimy już cały zestaw. No jeszcze podpiąć niestety nie można, bo nie ma zaczepu.
Dobra. Trzeba się nachodzić, ale jest w porządku. Dobra, niech tak stoi, bo nie jest tak źle. Dobra. Dobra, nie najwyżej. Łatwo poszło. Tyle dobrze.
Tym razem nie zapominamy. Korbką kręcimy, da. Emocje, nerwy trochę zeszły. Także już mogę gadać do was. Dobra, robimy sobie na razie przerwę, ja zmieniam baterię w GoPro. I chwilę niech spocznie, żeby się nie przegrzało tak jak wczoraj. I widzimy się już za chwilę. Czekam i... Mam GPS.
Zamontowanego, to sam mi kieruje. Sam mi jeszcze cofnie jak coś to. Musiałem wyłączyć, bo za dużo energii zżera. Ale musicie mi na słowo uwierzyć, że on działa. Że on sam umie pod przyczepę. On nawet tempomat w nim mam. Cegłę daje się tutaj. To ja sobie normalnie wychodzę z ciągnika, trzymam dyszel i on sam mi cofa pod ten dyszel, sam zaczepia. Tylko że tutaj wam nie pokażę, bo no niebezpieczne to jest i zaraz ktoś by się przyczepił w komentarzu, że jak to takie rzeczy robić. Dlatego wam tego nie pokażę, ale uwierzcie mi na słowo, że tak jest, dobra? No, ten ciągnik to jest kurde ciągnik perfekto. On ma wszystkie możliwe funkcje. Powinienem się zmieścić jakoś tutaj, postawić go. Byleby tych worków nie zahaczyć, kurde, to taki trochę jest. To taka kula u nogi. Te worki. Coraz lepiej mi idzie cofanie. Bardzo dobrze, widać progres.
Już coś kropi. Także wyrobiliśmy się tak jak wczoraj. Co do sekundy. No co?